Bóg, tak zatytułowałem to dzisiejsze słowo. Bóg daje ci nowy rok, wykorzystaj go dobrze. Ta data jest symboliczna. Między wczorajszym dniem a dzisiejszym dniem samo z siebie po prostu nic się nie zmienia. Rozumiemy to, ale myślę, że wszyscy, jak wchodzimy w nowy rok, mamy oczekiwania, że coś nowego, coś dobrego przyjdzie, że coś się zmieni na lepsze. Czekamy na zmiany w naszym osobistym życiu, czekamy na zmiany w życiu naszych bliskich, czekamy na zmiany w skali globalnej, czekamy na pokój na Ukrainie. Wołamy, modlimy się, przychodzi nowy rok. Może w tym roku, może teraz. Może teraz to zobaczymy. Modlimy się o wiele rzeczy latami. I kiedy modlisz się o coś 15 lat i zaczyna się nowy rok, to tak w duszy sobie masz nadzieję. Może teraz. Może w tym roku Bóg odpowie na moją modlitwę. A może jest tak, że już zapomniałaś, że już się nie modlisz, bo już straciłaś nadzieję. Ale może Bóg właśnie w tym roku z czymś przyjdzie. Powiem wam, że tak było z tą moją ordynacją pastorską. Немножко понимаешь и учим. <laughs> No. Ja mam taką listę celów. W Polsce, nie wiem jak na Ukrainie, ale w Polsce, pewnie w wielu krajach świata, takim zwyczajnym zwyczajem jest robienie postanowień na nowy rok. Решения na nowy rok. Ja сделаю это, или это, начну это. Postanowienia noworoczne. Ja od wielu lat nie robię takich postanowień, ale wiele lat temu, 15, może 20, przygotowałem sobie listę celów, które chciałbym osiągnąć. Tam 20 czy 30 pozycji. Co roku aktualizuję ją. Troszkę zmieniam, zaznaczam kolorem te rzeczy, które udało się osiągnąć, które z Bożej łaski udało się doświadczyć. Niektóre połowicznie, więc zaznaczam innym kolorem, że jeszcze trzeba się o to modlić, jeszcze trzeba, żeby Bóg coś z tym zrobił, żebym ja coś z tym zrobił. Na przykład z takich prostych spraw od wielu lat na tej liście było, żebyśmy mieli ogrodzenie naszej działki. I nawet się, nie wiem, czy o to się modliliśmy. Może się nie modliliśmy, mówi moja żona. Kiwa głową. I nawet nie wiedziałaś, że na mojej liście od wielu lat to jest. Na mojej liście był szybki internet, światłowód. Od wielu lat.
Ile czekaliśmy na ten światłowód? Mieliśmy bardzo wolny internet. Ale ile lat mamy światłowód? Rok, dwa? Coś koło tego. 2 lata może. Światłowód dotarł. Jeszcze, no, część z was to wie, siostry może nie. I Danusia też nie. Światłowód do naszej wsi, do Bednar, doprowadzono kilka lat temu. Ale nie do naszej ulicy. Prawie wszędzie światłowód był, ale na naszej ulicy nie. I kiedy rozmawialiśmy tam z sąsiadami, kiedyś chcieliśmy z jednym z sąsiadów coś zrobić, żeby nie było tak, że bezczynni jesteśmy, poszedłem tutaj do tej instytucji, która tu mieści się niedaleko, która rozprowadza ten światłowód i mówię, że no wszędzie we wsi jest światłowód, a u nas nie ma. Macie jakiś plan? Chcecie to zrobić? Na co pani mi odpowiada, wie pan, na razie nie ma takich planów. No i taki smutny trochę wyszedłem. Światłowód pojawił się w przyszłym, kolejnym roku. Chociaż wtedy powiedziano mi, że nie ma planów. To w międzyczasie w sercu właściciela coś się zmieniło w jego wizji. I światłowód jest. I mamy szybki internet. Możemy z niego korzystać. I jedną z takich rzeczy, która była na mojej liście, żona pewnie też nie wie <laughs> o tym, pośród różnych celów do osiągnięcia, kiedy jeszcze byliśmy członkami zboru nasiennej Zielonoświątkowego Kościoła w Warszawie, jeździliśmy na kongresy Kościoła co roku, takie rodzinne spotkania, kilkaset osób. Ja wpisałem sobie tam jako cel pastor Kościoła Zielonoświątkowego. No ale lata mijały i zupełnie nic nie wskazywało na to. Przeciwnie, było odwrotnie. Potem bardzo rzadko jeździliśmy albo przestaliśmy tam jeździć, więc ja skreśliłem Kościół Zielonoświątkowy, zostawiłem sam pastor, żeby było. No ale też się nic nie działo. W końcu w ogóle skreśliłem to pastor z listy. Nie było tego już nie wiem ile lat. 3, 4, 5. Ale Bóg pamiętał moją listę. I być może kiedyś tam przed laty, kiedy zacząłem się o to modlić, Bóg powiedział tak, do tego dojdzie, ten cel będzie osiągnięty. Ale ja zwątpiłem. I to, co się wydarzyło w grudniu, pomijając oczywiście, cieszę się z tego błogosławieństwa. Wiem, że to jest odpowiedzialność i emocjonalna, i taka duchowa, ale też tak jakby Bóg mi pokazał, widzisz, ja nie zapomniałem, o co się modliłeś. Na mojej liście to zostało. Ty skreśliłeś, ale na mojej liście zostało. Cel na nowy rok. Efezjan 2:10. Janek. Przejdziemy do Słowa Bożego.
Muszę troszeczkę jeszcze wspomóc się materiałami. Taka techniczna niedogodność, tak, przy nagrywaniu. Mam wersety, wy też macie przed sobą, ale mam tu jeszcze coś przygotowane i wykorzystam. Dobrze. W kościołach ewangelicznych, w kościołach protestanckich, jeden z najbardziej znanych fragmentów Pisma Świętego Nowego Testamentu są dwa wersety z listu do Efezjan. Efezjan 2, 8, 9. Czy ktoś z Państwa potrafi z pamięci zacytować? Głośno, ale może przez mikrofon, żeby wszyscy słyszeli. Ja tu dam siostrze mikrofon. Głośno.
Albowiem z łaski zbawieni jesteście, i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił.
Amen. Fundamentalna sprawa. Jeśli ktoś jest zbawiony, to jest zbawiony z łaski Bożej. I większość w naszych kościołach, większość ludzi, większość gości, większość członków słyszała ten werset wielokrotnie, albo czytaliśmy ten werset wielokrotnie, setki razy. Większość ludzi, tak jak Ania, zna to na pamięć. Ale nie większość, tylko jakaś mniejszość wie, który werset jest następny. Następny werset jest ten. Paweł kontynuuje swoją myśl dalej. Jeżeli już jesteś Bożym dzieckiem, jeżeli narodziłaś się na nowo, naprawdę uwierzyłaś w Chrystusa, naprawdę uwierzyłaś, że Jezus za ciebie umarł, naprawdę uwierzyłaś, że Jezus zmartwychwstał, dostajesz z łaski Bożej nowe życie, cieszysz się, pięknie, chwała Bogu, mam nowe życie, mam wieczne życie i Boże błogosławieństwo tu na ziemi. Okazuje się, że Bóg ma przygotowane jeszcze coś. W Chrystusie, jeśli jesteśmy w Chrystusie, czyli po prostu wierzącymi w Chrystusa, uczniami Chrystusa, chrześcijanami, dosyć zagadkowe twierdzenie, że Bóg stworzył nas w Chrystusie, czyli kiedy stworzył nas na nowo, kiedy nawracaliśmy się, Bóg już wtedy miał cel dla naszego życia. Miał cel dla mojego życia i dla twojego życia. Stworzył nas do dobrych uczynków, przeznaczył nas, abyśmy w tych dobrych uczynkach chodzili. Inne przekłady mówią, jesteśmy stworzeni w Chrystusie do dobrych uczynków, które Bóg z góry przygotował, abyśmy w nich chodzili.
Które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy w nich chodzili. Które Bóg przygotował, abyśmy je pełnili. I kiedy zastanawiasz się może czasami, co mam dalej zrobić ze swoim życiem, co mam zrobić z dzisiejszym dniem, co mam zrobić z tym nowym rokiem. Bóg dał ci nowy rok, bo jesteśmy tu wszyscy. Tekst mówi, że każdemu Bożemu dziecku Bóg przygotował czyny, które masz spełnić w nowym roku. No ale skąd ja mam wiedzieć co? No właśnie. Nasze zadanie jest takie, żeby modlić się, czytać Słowo Boże i odkrywać, jakie czyny Bóg przygotował albo przeznaczył, żebyśmy je wypełnili. I kiedy zastanawiałem się, co to znaczy, że Bóg z góry przygotował coś, co ja mam zrealizować? Jak to ma być technicznie? Wydaje mi się, że najlepszą taką, być może nie jedyną, ale dobrą formą rozumienia tego tekstu, że Bóg przygotował projekt dla twojego życia. Tak jak jest projekt architektoniczny domu. To nie jest tak, że przychodzi ekipa murarzy, jest trochę cegieł, trochę wapna, trochę cementu. Nie jest tak, że stają, no co chłopaki, może by coś zbudował? Macie jakiś pomysł? No, panie majster, pewno fundamenty zrobimy. Aha, no dobrze. Zastanawiają się. Nie jest tak. Ktoś wcześniej przygotował projekt, plan. I ci ludzie za zadanie mają zbudować dom, ale według planu, który przygotował ktoś inny. Ktoś, kto wiedział, jak to wszystko ma być połączone, jak mają być ściany, jak ma być dach. Ktoś, kto wie, co jest najlepsze dla twojego życia, przygotował dla niego plan. Przygotował dla niego projekt. Jest to też projekt na rok 2023. Ten rok, który się zaczął, jest w Bożym projekcie dla ciebie. I teraz, jeżeli wiemy o tym, jeżeli wiemy, a Paweł napisał, że tak jest, to zadaj sobie pytanie, czy ja szukam, czy ja pytam Boga, co On chce, żebym zrobiła ze swoim nowym rokiem? Czy po prostu pozwalasz, żeby nowy rok płynął? Od tak sobie. Jak ta ekipa murarzy. Każdy z nich wie, że jest jakiś plan, ale wyobraźcie sobie, że przychodzą, są te cegły, oni nawet nie pytają, gdzie jest plan. Zaczynają robić po swojemu. Potem pojawiają się różnice zdań. Jeden chce robić tak, inny chce robić tak. Ten powie, nie tu ściana, gdzie indziej. Nie pytają nawet, gdzie jest plan. Ktoś mądrzejszy przygotował plan. Bóg na pewno ma lepszy plan dla mojego życia niż ja sam. Oczywiście ten Boży plan pojawia się jakoś w moim sercu. Pojawia się w mojej duszy, pojawia się w moim umyśle. Pojawia się poprzez okoliczności, które Bóg stwarza w moim życiu. Moim zadaniem, twoim zadaniem jest szukać, jaki jest Boży projekt dla twojego życia, jaki jest Boży projekt dla roku 2023. Mogę być leniwy, nie pytać, nie modlić się, nie szukać tego. Mogę być jak ci murarze, którzy zaczynają budować bez planu. Nie będzie to dobre, jeśli zaczniesz budować dom bez planu. Nie będzie to dobre, jeżeli po prostu przepływasz przez rok niesiony falami życia. Pytaj, jaki jest Boży projekt. Bóg jest wierny. Kiedy pytasz Go o Jego projekt dla twojego życia, to Bóg ci mówi o tym. Mówi, kiedy czytasz Biblię, mówi przez brata i siostrę. Czasami mówi przez kaznodzieję. Czasami mówi przez okoliczności. Czasami mówi przez przyrodę, przez film, przez cokolwiek. Przez jakieś zdarzenie. Pracowałem kiedyś jako dozorca w Warszawie w firmie, która zajmowała się budową torów kolejowych i innych jakiejś infrastruktury kolejowej. Panie Majcy, nie mnożka. I inwestor, ta, nie wiem, któraś z dyrekcji kolei nas wynajęła do tego, o czym mówiłem, ale wynajęła też firmę budowlaną, która miała zbudować jakiś nieduży budynek, no powiedzmy na środku tego placu, dużego placu budowy tam na Odolanach w Warszawie. I oni ten budynek zbudowali. No to pięknie. Przecież tego inwestor chciał. Mało tego. Mieli plan. Ktoś dał im plan i oni budowali według planu. Ale wiecie, co się stało? Jak potem doszło do odbioru tego budynku? Okazało się, przecież <laughs> zakłócam nagrywanie, że ktoś wziął plan i nie wiem na którym etapie, czy ten, który przekazywał go, czy ten, który nadzorował budowę, zamiast budować tak, odwrotnie pobudowali ten budynek. Przyszło do odbioru, a ten budynek jakiś techniczny jest odwrotnie pobudowany. Nie wiem, co było dalej. Śmiechu było co niemiara i pewnie był problem. Jeśli nie pytasz Boga, co masz zrobić ze swoim dniem, co masz zrobić z tym rokiem, może się okazać, że zrobisz coś odwrotnie niż w Bożym projekcie. Potem patrzysz na to życie i coś tu nie pasuje, coś tu nie gra. No, chciałem, żeby było lepiej. Dlaczego tak wyszło? Odwrotnie niż Bóg zaprojektował. Pytajmy Go o to.
Szukajmy, jaki jest Boży plan dla nowego roku i próbujmy go realizować. Czasami Bóg daje szczegółowe wskazówki, ale częściej jakąś ogólną wizję tego, co masz robić ze swoim życiem. Prowadzi cię w jakiś ogólny sposób. Pokazuje ci obszar, w którym powinieneś się zająć, w którym powinieneś się zaangażować. Tym obszarem może być rodzina, tym obszarem może być twoja praca, tym obszarem może być jakieś powołanie w Kościele, w Królestwie Bożym. To może być coś zupełnie innego, o czym teraz nie pomyślałem. Pierwsza Kronik 18, 6 i 13. Muszę przyspieszyć tempo. Wszyscy znamy króla Dawida. Wiecie, ja od wielu lat, nie wiem ilu, może 20, a może więcej, może żona pamięta. U mnie w firmie mam tablicę obok mojego biurka, taką korkową. Tam różne ważne sprawy wiszą.
No.
Najróżniejsze. Ale oprócz tego, od samego początku, a jeszcze wcześniej wisiało to w domu, na tablicy, a jak nie wisiało, to leżało mi na biurku. Mam taką kartkę, ona towarzyszy mi ze 20 lat, a może więcej.
Ja dzisiaj pożywam ją.
Macie te wersety, nie, to jest moja kartka. <laughs> Macie te wersety na ekranie. Bóg, patrzymy na drugą część. Pan wspomagał Dawida we wszystkim, cokolwiek przedsięwziął. Werset 6 i werset 9. Pan zaś wspomagał Dawida we wszystkim, cokolwiek przedsięwziął. Inne przekłady mówią, Pan udzielał Dawidowi zwycięstwa we wszystkim, co zamierzył. Pan zachowywał Dawida, dokądkolwiek się udał. Pan czynił Dawida zwycięskim, gdziekolwiek poszedł. Wybawiał Dawida wszędzie, dokądkolwiek się udał. Możemy to na różne sposoby tłumaczyć. Do czego zmierzam? Dawid nie siedział bezczynnie. Szukał Bożej woli i ruszał, żeby ją realizować. Albo po prostu starał się wykonywać dobrze, rzetelnie swoje obowiązki. Jakie obowiązki miał król Dawid? Obowiązki króla. Miał być zwycięskim dowódcą, miał być dobrym administratorem państwa. On po prostu brał się za to i wiedział, że Bóg jest z nim. Nie zastanawiał się, ojej, czy Bóg mnie nie zostawił, czy ja sam będę musiał się zmagać z tymi sprawami. Bóg wspomagał Dawida we wszystkim, co Dawid przedsięwziął, co zamierzył. Czy masz jakieś zamierzenia na nowy rok? Czy nie masz żadnych planów na nowy rok?
Ja mam.
Żeby Bóg wspomagał twoje przedsięwzięcia, musisz coś przedsięwziąć. Żeby Bóg dawał ci zwycięstwo w twoich zamiarach, musisz jakieś zamiary mieć. Jeżeli nie masz żadnych zamiarów, żadnych planów, niczego nie chcesz osiągnąć, zmienić, to w czym ma ci Bóg pomagać? Miej zamierzenia, miej plany, miej wizję, co chcesz w tym roku zrobić. Małe rzeczy albo duże rzeczy. Bóg będzie z tobą, będzie ci dawał powodzenie we wszystkim, cokolwiek przed się weźmiesz. Skąd Dawid to wiedział, że Bóg idzie z nim przez każdą życiową sytuację? Jozue 1:9. Być może Dawid nie miał księgi Jozuego przed sobą. Ten mikrofonik ciągle mi do ust wjeżdża. Być może Dawid nie miał przed sobą księgi Jozuego, ale na pewno znał historię Jozuego. Na pewno znał obietnice, które Jozuemu i Mojżeszowi wcześniej Bóg dawał. I między innymi Bóg powiedział do Jozuego to, co macie na ekranie. Bądź mocny i mężny, wzywam cię, nie bój się i nie lękaj się. Niektóre przekłady mówią, nie zniechęcaj się, bo Pan twój Bóg będzie z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Wcześniej Bóg dał Jozuemu zadanie. Masz poprowadzić lud Izraela do ziemi Kanaan, do ziemi obiecanej, zdobyć każde miasto. Ja obiecałem tą ziemię wam, ale musicie tam wejść, walczyć, pokonać wrogów. I Bóg mówi do Jozuego, pójdę z tobą wszędzie, dokądkolwiek pójdziesz. Dawid wiedział, że Bóg idzie z nim wszędzie, gdzie on idzie, bo znał obietnicę, którą Bóg dał Jozuemu. Obietnica, która była dla Jozuego, jest też dla ciebie i dla mnie, jeśli jesteśmy Bożymi dziećmi. Nie muszę się zastanawiać i bać, czy Bóg będzie szedł ze mną przez moje wyzwania, przez moje zamierzenia, przez te plany, które chcę zrealizować. Tak, Bóg idzie z tobą, jeśli jesteś Bożym dzieckiem. Łukasz 13, 6, 9. Czas biegnie. Dostaram się wyrobić jeszcze parę minut. Wytrzymajcie jeszcze. Jeszcze немножко. Несколько minut. Ciut, ciut. Jeszcze ciut, ciut. Jest taka historia w Ewangelii Łukasza. Ona jest warta sama w sobie jakiegoś wykładu. Jezus opowiedział apostołom taką przypowieść. Ja mam swój przekład, wy macie na ekranie. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika, oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go. Po co jeszcze ziemię wyjaławiam?
Po co jeszcze ziemię próżno zajmuje? Albo, jak mówią niektóre przykłady, po co rośnie na ziemi i zajmuje ją, kiedy na tej ziemi mogłoby coś innego wyrosnąć i przynieść owoc? Ale wtedy ogrodnik odpowiedział: Panie, jeszcze ten rok go pozostaw, ten figowiec, aż okopię go, obłożę nawozem i może wyda owoc, a jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. I myślę sobie, że ten figowiec pewnie ma wiele znaczeń. Takim pewnie pierwszym znaczeniem, kiedy Jezus to opowiadał, że chodziło o naród izraelski, który nie przyjmuje Ewangelii, nie przyjmuje Jezusa jako Mesjasza. Bóg cierpliwie czeka, aż wtedy tak było. Aż Żydzi się ponawracają, większość jednak się nie nawróciła i Bóg po prostu poszedł z Ewangelią do pogan. Ale na dzisiejsze nasze potrzeby, potrzeby myślenia o nowym roku, chcę powiedzieć tak. Może masz jakiś obszar w swoim życiu, który jest bezowocny, jałowy. Wiesz dobrze, że w tym obszarze dzieje się źle. Wiesz dobrze, że w tej sprawie dzieje się źle. Ale już mija rok za rokiem. Może 3 lata, a może 15 lat już minęło. I w tym obszarze twojego życia ciągle dzieje się źle. Nic z tym nie robisz. Bo ci się nie chce, albo nie wiesz, co z tym zrobić. Bezowocny, jałowy obszar. Myślę, że jak zaczyna się nowy rok, to Bóg po raz kolejny mówi do ciebie: zrób coś z tym. Nie dopuść, żeby w roku 2023 w tym obszarze twojego życia było tak niewesoło, jak było w zeszłym. Jest jakiś obszar, w którym dzieje się źle. Coś niewłaściwego. To może być grzech. Więc Słowo Boże wzywa do pokuty. Zerwij z tym grzechem. Przestań. To może być grzech w sferze moralnej, może w sferze etycznej, a może po prostu jakieś bezmyślne marnowanie jakichś zasobów, które masz. Może po prostu mógłbyś robić coś dobrego, ale nie robisz w jakimś obszarze. Masz jakieś zdolności, Bóg ci je dał, ale ty ich nie wykorzystujesz. Bo się wstydzisz, albo ci się nie chce, albo myślisz sobie, a niech inni to robią. I teraz ten ogrodnik mówi, że chce okopać i obłożyć nawozem. Innymi słowy, włóż jakieś działanie. Nie czekaj, aż samo się zmieni. A, to poczekam jeszcze jeden rok. Może się zmienię. Może to się samo zmieni. Może się samo rozwiąże. Naczynia w zlewie same się umyją.
Trzeba, żebyś coś zrobił. Okopię i obłożę nawozem. Spróbuj zmienić w tym roku coś, czego nie robiłeś w zeszłym, z tą dziedziną swego życia, z tym wyzwaniem. To może być relacja w domu z kimś. To może być relacja w pracy z pracodawcą albo z sąsiadami. Może to jest twoje życie modlitewne. Modlisz się tylko publicznie, ale jak nikt cię nie widzi, to tam, ja tam będę się modlił. Może to jest twoje życie z Bożym Słowem. Może to jest dziedzina, o której nie wiem, ale ty wiesz. Jest coś, o czym wiesz, że trzeba to zmienić. Jałowa ziemia w twoim życiu. Spróbuj postanowić, że w tym roku obłożysz to nawozem i okopiesz. Będziesz usuwał. Jeśli to grzech, przerwij to. Jeśli to jakieś głupie zachowanie, jakieś głupie decyzje, spróbuj to naprawić. Jeśli to lenistwo w jakiejś dziedzinie życia, spróbuj być w niej aktywna. Nie czekaj, aż samo spadnie z nieba jak cegła. W drewnianym kościele w Polsce mówią. I ostatni fragment. A jeżeli, jeszcze tam było, wróćmy na chwilę. A jest, dobrze. Jeśli zaś nie wytniesz je. Czasami trzeba coś po prostu przerwać. Trzeba coś skończyć. Może to jest relacja, z którą z kimś masz. Może to jest sytuacja życiowa, w której się znajdujesz. Może trzeba zmienić pracę. Może trzeba zmienić miejsce, w którym mieszkasz. Może trzeba coś po prostu skończyć. Wlecze się coś za tobą. Jak kula u nogi. Sprawia, że życie staje się jałowe. Jakiś obszar życia. Zostaw to. Jeżeli próbujesz, kolejny rok próbujesz coś z tym zrobić i nic się nie daje zrobić, po prostu zostaw to. Modlisz się o to, próbujesz, wkładasz wysiłek, pytasz innych. Ten obszar twojego życia się nie zmienia, zostaw to. Przypowieści 16 i te dwa wersety, to już koniec. Taka ostatnia zachęta na ten nowy rok, 2023. Powiesz Panu, powiesz Bogu swoje sprawy, a wtedy spełnią się twoje plany. Serce człowieka obmyśla jego drogę, lecz Pan kieruje jego krokami, albo jak mówią niektóre przykłady, umacnia jego kroki. Wszystko co, bo być może planujesz nowy rok. Być może masz, tak jak ja, listę celów, albo listę pragnień, albo jakieś postanowienia, albo jakieś marzenia, jakieś oczekiwania. Powiesz to Bogu. Przyjdź w modlitwie. Nie zmarnujesz czasu, powierzając to Bogu. Czasami robimy odwrotnie niż to, co przed chwilą powiedziałem. Zamiast przyjść do Boga, modlić się o to, zapytać Go, poczekać na jakieś wskazówki, ruszamy, żeby coś zrobić. Bezmyślnie.
Czasami trzeba zaczekać, aż Bóg wskaże ci, co masz teraz dalej zrobić. On to zrobi przez Boże Słowo, przez jakieś objawienie albo przez drugiego człowieka. Ale powierz wszystkie swoje sprawy Panu i niech to będzie regułą na każdy czas. Nie tylko raz na rok, ale w miarę możliwości codziennie. Dobrze jest powierzać Panu każdy dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc, każde zadanie, każde wyzwanie, każdy ból, każdą radość. Może twoje radości, twoje sprawy, a może sprawy kogoś innego. Modlitwa wstawiennicza. Panie, w Twoje ręce powierzam sprawę mojej żony, żeby w tym szpitalu wreszcie coś się zmieniło, żeby nie musiała płakać i przychodzić zdenerwowana do domu. Wtedy zrealizują się Twoje plany. Jeśli są to plany, które Bóg włożył w Twoje serce, one się zrealizują. I ten ostatni werset. Serce człowieka obmyśla jego drogę. Jeszcze raz to słowo wzywa, żebyśmy myśleli o tym, jak wygląda nasze życie. Żeby ono nie płynęło bezmyślnie. Obmyślaj drogę, obmyślaj plany, obmyślaj działanie, obmyślaj zmiany. Ufając, że Bóg poprowadzi Twoje kroki, że Bóg poprowadzi Twoje decyzje. Umocnij te, które są dobre, a skoryguje te, które są złe. Niech dobry Bóg, nasz Ojciec, błogosławi nas przez cały rok 2023. Abyśmy byli dla Niego owocni, abyśmy nie zmarnowali ani jednego dnia, ani jednej godziny, ani jednej minuty. Możemy odpoczywać, możemy się cieszyć, możemy się radować. Pewnie, że tak. W Bożym planie na pewno to jest. Bóg daje Ci nowy rok. Wykorzystaj go dobrze. Amen.
Amen.